Jakie są najważniejsze czynniki leczące w psychoterapii grupowej? Innymi słowy, jakie będą Twoje największe korzyści z wzięcia udziału w takiej formie współpracy, która na ogół wydaje się ludziom bardziej stresująca niż terapia indywidualna, w której to przecież tylko jedna para oczu na Ciebie patrzy, a nie cała grupa i terapeuci. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie 10 takich czynników, o których Ci opowiem, które są gruntownie przebadane. Znalazłam je w książce Terapia grupowa Irwina Yaloma, który to przepytał wiele ludzi, uczestników terapii grupowej, co im tam tak szczególnie pomogło. No i właśnie korzyści są niebagatelne. Chcę Ci teraz to przytoczyć, bo być może to Cię zachęci właśnie do takiego doświadczenia grupowego, na które zapraszam Cię ja i Patrycja Nosel już 18 kwietnia stacjonarnie w Warszawie. Brakuje nam do pełnego składu jednej, może dwóch osób, więc być może to miejsce ostatnie czeka na Ciebie. No więc co to są za korzyści? Pierwsza z nich to odkrycie i zaakceptowanie wcześniej nieznanych lub nieakceptowanych części mojego ja. Grupa to będzie taki poligon doświadczalny. To próba kostiumowa życia, jak mówi Yalom. Będziesz się mógł tutaj sprawdzić naprawdę w wielu różnych emocjonalnych sytuacjach i zobaczyć, jak reagujesz, co z ciebie wychodzi, co być może na swój temat nie wiesz, a nie jest zbyt pochlebne. Ludzie ci na pewno jakoś dadzą o tym znać. Natomiast tak, będą to bezpieczne warunki, ponieważ przy udziale terapeutów, którzy nie pozwolą na jakieś ciosy poniżej pasa. Drugi punkt to zdolność mówienia o tym, co mnie dręczy, zamiast duszenia tego w sobie. Do tego też będzie wiele okazji. Będziesz patrzył, jak robią to inni i w pewnym momencie sam nabierzesz ochoty do otwarcia, porzucisz tak zwaną toksyczną wyjątkowość, że tylko ty jesteś inny od innych, najbardziej skrzywdzony czy najbardziej wyizolowany. Zobaczysz, że każdy w grupie ma przynajmniej nieco podobnie. Trzeci punkt to szczere wypowiedzi innych członków na temat tego, co o mnie myślą, a także jakiego rodzaju na nich wywieram wrażenie. To wiedza tajemna często, ponieważ każdy o każdym coś tam sobie myśli w życiu prywatnym, ale powiedzmy etykieta, jakiś savoir-vivre jest taki, że o sobie tego nie mówimy na ogół. A w grupie terapeutycznej porzucamy takie etykiety i uczymy się właśnie mówić szczerze, co o sobie myślimy. I może być to rzeczywiście przełomowe doświadczenie, dowiedzieć się tego wprost. Czwarty punkt to nauczenie się wyrażania uczuć. Po prostu, tak? Często jesteśmy w tym bardzo zblokowani, zwłaszcza osoby z grupy dorosłych, dzieci alkoholików i z rodzin dysfunkcyjnych, właśnie z którymi ja współpracuję i które te osoby z taką biografią zapraszam do tej terapii, żeby się uwolnić od tych blokad, od tego poczucia zahamowania i po prostu zacząć o tym mówić. I nie chodzi tutaj wyłącznie o katarzis, bo tak jak podkreśla Yalom, żeby terapia była kompletna, powinno nastąpić jakiś katarzis, jakiś rodzaj doświadczeń emocjonalnych, ale potem musimy zacząć nad tym reflektować i myśleć, co się wydarzyło. Wtedy doświadczenie jest, czy korzyść z terapii może jest kompletna.
Kolejny punkt to przekonanie się, że moja sympatia lub niechęć do danej osoby mają niewiele wspólnego z tą osobą, a więcej z moim dawnym konfliktem lub doświadczeniem w relacjach z innymi ludźmi oraz że przekonanie, że na niektórych ludzi lub na sytuację reaguję nierealistycznie, uczuciami, które w jakiś sposób należą do wcześniejszych okresów mojego życia. To jest bardzo ważne, bo to jest to, co często nam ludzie mówią w życiu, że przesadzasz, przesadzasz, reagujesz niewspółmiernie do rzeczywistości. I rzeczywiście często przesadzamy. I rzeczywiście to jest nieadekwatne do tu i teraz, bo jest adekwatne do tam i wtedy, do jakichś naszych starych doświadczeń. I w grupie dowiesz się tego, co to było to tam i wtedy i dlaczego dzisiaj być może przerzucasz na ludzi swoje stare doświadczenia i emocje. Na pewno z kimś w podobną interakcję wejdziesz i zobaczysz, jak to jest. Kolejny punkt, szósty, to wyrażanie negatywnych lub pozytywnych uczuć wobec innego członka grupy. To niesamowite doświadczenie, kiedy możemy, czy uwolnimy się do tego, żeby prawdziwie powiedzieć coś trudnego albo coś bardzo pięknego, pozytywnego drugiej osobie i zobaczyć, jaką wyjątkowość ma ten rodzaj emocjonalnej więzi, czy tego typu właśnie kontaktu. Siódme. To przekonanie się, że muszę wziąć na siebie ostateczną odpowiedzialność za własne życie, niezależnie od porad i wsparcia, jakie otrzymuję od innych. I to jest chyba mój ulubiony punkt z tych wszystkich, ponieważ ja w swojej tej działalności internetowej, jeśli mnie obserwujecie, bardzo mocno kładę akcent na tą odpowiedzialność, że ostatecznie możesz oczywiście pozostać w pozycji i w świecie ofiar, że to nie ja, to inni, to wszystko przez innych i ja nic nie mogę, no ale ta pozycja trwale może zmienić Twoją tożsamość na taką tożsamość wyuczonej bezradności ofiary, a tego nie chcemy. Chcemy właśnie wziąć ostateczną odpowiedzialność i zrobić coś z tym doświadczeniem, które nam zostało dane i w terapii grupowej również będzie do tego przestrzeń. Kolejny punkt to przekonanie się, że nie jestem bardzo różny od innych, które dało mi poczucie witamy wśród ludzi. To też mi się bardzo, <laughs> bardzo podoba. Witamy wśród ludzi właśnie, czyli rezygnujemy z pewnej takiej toksycznej wyjątkowości, że to tylko ja i tylko mnie coś złego spotkało. Nie. Wielu ludzi coś złego spotkało i możemy podzielić się tym doświadczeniem. Dziewiąte to spostrzeżenie, że inni mogą ujawnić krępujące sprawy lub podjąć inne ryzyko i skorzystać na tym. I to ułatwiło mi zrobienie tego samego. Czyli właśnie, że otwartość również właśnie z tym, co trudne, z tym, co wstydliwe, z tym, czego nie pochwalamy w naszym zachowaniu, może nas niesamowicie zbliżyć, uwolnić. No i znowuż to właśnie, witamy wśród ludzi, powitać nasze człowieczeństwo, wejść na jakąś ścieżkę wybaczania być może sobie, a też bliskim.
I dziesiąte, ostatnie to poczucie większej ufności do grup i innych ludzi. Osoby DDA, DDD to bardzo nieufne stworzenia. Mają ku temu słuszne powody. Wielokrotnie zawiodły się na swoich najbliższych. No i grupa ma to trochę uleczyć, pokazać, że nie wszyscy ludzie są niegodni zaufania, że możemy jakoś odnaleźć się w tym doświadczeniu, możemy dawać sobie kolejne szanse, możemy zacząć ufać też samym sobie i terapeutom. Oczywiście, <laughs> jeśli na to w naszych oczach zasłużą, że tak powiem. I to tyle, kochani. Mam nadzieję, że te 10 punktów jest taką zachętą do tego, żeby spróbować takiego doświadczenia. Gdyż, no właśnie, grupa jest niesamowitą, leczącą taką pigułką dla osób, zwłaszcza silnie wyizolowanych, z dużą dawką takiego toksycznego wstydu czy obniżonego poczucia własnej wartości. Do takiego doświadczenia, jeszcze raz wspomnę, zapraszam wraz z Patrycją 18 kwietnia. Zgłoszenia pod mail kontakt@językempatii.pl. Najpierw zapraszamy na rozmowę kwalifikującą do takiej grupy. Potrzebujemy zweryfikować, czy dobrze się w tej grupie odnajdziesz, czy ona będzie dla Ciebie pomocna i skuteczna. A potem zapraszamy, jeżeli przejdziesz taką rozmowę, zapraszamy do tego doświadczenia. Koszt takiej rozmowy to 160 zł i później każde spotkanie na terapii grupowej, 120-minutowe to również 160 zł. Zapraszamy Cię serdecznie i pozdrawiam. Być może do zobaczenia.